Witam Państwa bardzo serdecznie, Bartosz Gruszczyński i zapraszam na ostatni już w tym roku magazyn pierwszej Ligi Futsalu. Półmetek rozgrywek za nami i sprawdźmy, w jaki sposób drużyny zakończyły obecny rok. Na początku witamy w Zgierzu, gdzie miejscowy F C dziesięć Zgierz podejmował Dynamik Toruń. Gospodarze walczyli o utrzymanie, natomiast Dynamik Toruń chciał utrzymać się w górnej części stawki. Mamy pierwszą minutę, Karol Czyszek zagrywa piłkę w pole karne, niepewna interwencja golkipera gospodarzy i już w pierwszej minucie to goście wychodzą na prowadzenie. Cały czas pierwsza minuta, rzut rożny dla gospodarzy, świetne rozegranie i po niespełna sześćdziesięciu sekundach Wojciech Banaszczyk doprowadza do wyrównania. Bardzo mocne otwarcie tego meczu. Zaledwie dwie minuty później była już kolejna bramka. Tym razem to Dynamik Toruń wychodzi z kontratakiem, sam na sam wyszedł Bartosz Elwartowski, bramkarz nie dał rady i Dynamik Toruń ponownie objmuje prowadzenie. W ósmej minucie znowu był remis. Golkiper Zgierza zagrywa piłkę na lewą stronę boiska. Mamy dobre przyjęcie, zagranie w kierunku Fabiana Kasierskiego, a ten uderzeniem z pierwszej piłki pokonuje golkipera gości i doprowadza do wyrównania. Odpowiedź po raz kolejny przyszła natychmiastowo. Mamy dogodną sytuację do zdobycia bramki. Tutaj strzał zablokowany, ale wejście nakładką. Sędzia odgwizduje rzut karny. Do wykonania tego stałego fragmentu gry podchodzi Karol Czyszek. Rozbieg, pewne uderzenie i Dynamik Toruń prowadzi trzy do dwóch. Karol Czyszek z drugą bramką w tym spotkaniu. Po dziewięciu minutach goście prowadzą dwa do trzech. Cztery minuty później mamy kontratak miejscowych. Przy piłce Piotr Werner. Werner zejście do środka. Cały czas Piotr Werner, jeszcze raz przyłożenie piłki na lewą nogę, zagranie w środek pola karnego, a tam Krystian Pomykała wiedział, gdzie się znaleźć i doprowadza do wyrównania. A to już druga połowa tego spotkania. Przy piłce drużyna gospodarzy, ładne zagranie po linii, wstrzelenie futsalówki w pole karne i po raz drugi Krystian Pomykała pakuje piłkę do siatki. Tym razem to gospodarze wychodzą na prowadzenie. W dwudziestej ósmej minucie Tomasz Sztaba zagrywa kapitalną piłkę w kierunku Łukasza Góralczyka, a temu nie pozostało nic innego jak pokonanie golkipera przyjezdnych i F C dziesięć Zgierz prowadzi już dwoma bramkami. Miejscowi się nie zatrzymywali. Mamy rzut z autu w trzydziestej drugiej minucie, zagranie w kierunku Krystiana Pomykały, ten kapitalnie się odwrócił z futsalówką przy nodze i skompletował w tym spotkaniu hat-tricka. W trzydziestej dziewiątej minucie to golkiper miejscowych rozpoczął kontratak, zagranie na prawą stronę, odegranie do bramkarza, jeszcze raz zagranie na długi słupek i Arkadiusz Błaszczyk zdobywa bramkę na siedem do trzech. Sprawa trzech punktów powoli zostaje przesądzona. Goście walczyli do końca. Nikola Neagu chciał wspomóc swoich partnerów w rozegraniu piłki. Tutaj właśnie mamy zagranie do golkipera Dynamika Toruń. Ten dobrze utrzymał piłkę przy nodze. Zagranie na lewą stronę. Zejście do środka, ale niestety strata. Piłka ląduje przy nogach Arkadiusza Błaszczyka, który strzałem z własnej połowy ustala wynik spotkania i zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu.
Na zakończenie roku F C dziesięć Zgierz pokonuje pewnie osiem do trzech drużynę K S Dynamik Toruń i oddala się od strefy spadkowej. Przenosimy się do Mosiny, gdzie miejscowy Amrak C R B Mrówka U K S Orlik Mosina, zajmująca trzecie miejsce w tabeli, podejmowała na własnym parkiecie ostatnio w tabeli Podkowę Teqball Club. Tutaj już pierwsza akcja w tym spotkaniu, świetne rozegranie ataku pozycyjnego i piłkę do siatki pakuje Dariusz Pyczyński, otwierając wynik tego spotkania. Pierwsza bramka padła w drugiej minucie, natomiast tutaj już siódma minuta tego spotkania. Mamy spokojne rozegranie z autu i atak pozycyjny. Zagranie futsalówki na lewą stronę. Świetna klepka i Łukasz Pyczyński podwyższa stan spotkania i gospodarze prowadzą już dwa do zera. W piętnastej minucie ponownie miejscowi przy piłce. Mamy rozpoczęcie gry od bramkarza i spokojny atak pozycyjny. Zagranie piłki na lewą stronę. Dobre przyjęcie i zostawienie futsalówki swoim ciałem. Na pozycję wychodzi Serhii Czamucha. Piłka w jego kierunku. Świetne przyjęcie, pewne wykończenie i Orlik Mosina prowadzi już trzy do zera, a na listę strzelców wpisuje się właśnie wcześniej wymieniony Serhii Czamucha. A to już druga część tego spotkania. Cały czas goście w ataku. Futsalówkę na lewej stronie przyjmuje Daniel Lebiedziński. Uderzenie z prawej nogi i na tablicy wyników mamy już cztery do zera. Gospodarze nie zwalniają tempa. Odpowiedź przyjezdnych nadeszła w dwudziestej drugiej minucie. Mamy tutaj kapitalne zagranie w kierunku Piotra Cygana. Ten ubiegł golkipera gospodarzy i umieścił piłkę w siatce. Podkowa niweluje stratę. Miejscowi jednak jeszcze w tej samej minucie odpowiedzieli na trafienie przyjezdnych. Marcin Marcinkowski przyjmuje to nieudane podanie, schodzi do środka i potężnym strzałem pokonuje golkipera rywali i podwyższa stan spotkania na pięć do jednego. W dwudziestej piątej minucie mamy szybkie wznowienie gry z rzutu wolnego. Mamy świetną wymianę podań, naprawdę kapitalna zespołowa akcja, a piłkę praktycznie do pustej bramki pakuje Szymon Wichtowski, trafiając na sześć do jednego. W trzydziestej piątej minucie goście ponownie zniwelowali stratę. Mamy dobre zagranie po linii, odegranie podeszwą, zejście do środka, strzał lewą nogą, piłka jeszcze odbiła się od słupka i Maciej Kumor niweluje stratę do drużyny gospodarzy. Ostatnie słowo należało jednak do miejscowych. Trzeba przyznać, że zawodnicy Orlika Mosina kapitalnie rozgrywali swoje akcje. Tutaj mamy podanie w kierunku Daniela Lebiedzińskiego, który w taki oto sposób zdobywa kolejną bramkę w tym spotkaniu, a zawodnicy Amrak C R B Mrówka U K S Orlik Mosina prowadzą już siedem do dwóch. Mamy końcówkę tego spotkania, przejęcie piłki i wyjście z kontratakiem, dwóch na jednego na bramkarza, podanie do Oktawiana Stoleckiego, który w taki oto sposób ustala wynik spotkania na osiem do dwóch. Orlik Mosina kończy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy na trzecim miejscu w tabeli.
W Białymstoku czekał nas pojedynek Futbolu Białystok z Tafem Toruń, czyli pojedynek dwóch drużyn ze środkowej części tabeli. Mamy pierwszą połowę tego spotkania. Zagranie na prawą stronę do Jacka Stefanowicza. Jacek Stefanowicz schodzi na lewą nogę i takim sprytnym strzałem chciał zaskoczyć golkipera, ale trafił w poprzeczkę. Kolejna akcja, ponownie gospodarze przy piłce, ale futsalówkę przyjmuje Bartosz Wilkanowski, wychodzi oko w oko z golkiperem rywali, ale trafia tylko w słupek. Pierwsza część spotkania to była istna wymiana ciosów. Futsalówkę na prawej stronie przejmuje Jakub Konon, odgrywa do swego kolegi z zespołu, a ten trafia tylko w poprzeczkę. A to już druga połowa. Torunianie chcieli wyjść z kontratakiem, ale mamy przyjęcie piłki przez gospodarzy. Zagranie na prawą stronę, piłka w kierunku Jakuba Konona i tylko on wie, jak w tej sytuacji nie zdołał trafić do siatki. Jak mawia stare piłkarskie porzekadło, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Tym razem w ataku zawodnicy Tafu mamy zagranie podeszło do Kamila Domańskiego, a ten takim perfekcyjnym, precyzyjnym strzałem otwiera wynik tego spotkania i wyprowadza drużynę gości na prowadzenie. Gospodarze chcieli ruszyć do odrabiania strat, ale tutaj mamy stratę piłki na lewej stronie boiska przed własnym polem karnym. Przed dogodną sytuacją do zdobycia bramki stanął Krystian Kraśniewski, ale trafił tylko w słupek. Gospodarze cały czas szukali bramki wyrównującej. Tutaj przed doskonałą sytuacją do wyrównania stanął Bartosz Borowik, ale został zatrzymany przez bramkarza, natomiast dobitka Damiana Grabowskiego również nie znalazła się w siatce. Przełamanie nastąpiło w dwudziestej ósmej minucie, kiedy to goście grali w osłabieniu. Bartosz Borowik zagrał na lewą stronę boiska, a tam Jacek Stefanowicz zaskoczył golkipera drużyny gości strzałem w krótki róg i doprowadził do wyrównania. W trzydziestej piątej minucie Jakub Konon przejął piłkę źle zagraną z autu, zagrał na prawą stronę do Joachima Witoszko, który takim strzałem wyprowadził miejscowych na prowadzenie. Futbalo prowadzi dwa do jednego. Goście wycofali bramkarza i szukali bramki wyrównującej, ale nie byli w stanie już więcej zagrozić bramce drużyny gospodarzy. Na domiar złego Jacek Stefanowicz ubiegł niepewnie interweniującego obrońcę i zdobył swoją drugą bramkę w tym spotkaniu, podwyższając stan spotkania na trzy do jednego. Ostatnią bramkę w tym spotkaniu zdobył Jacek Stefanowicz, który takim strzałem z własnej połowy umieścił piłkę w pustej bramce i skompletował w tym meczu hat-tricka. Futbalo Białystok pokonuje w ostatnim meczu w tym roku T A F Toruń cztery do jednego. L Z S Dragon Bojano chciało uciec ze strefy spadkowej. Tym razem ich rywalem był Greenwood K S Gniezno. Jako pierwsi w tym spotkaniu zaatakowali przyjezdni. Mamy pierwszą minutę i zawodnicy z Gniezna w ataku pozycyjnym. Spokojna wymiana podań. Marcin Gresser zagrywa na pivota. Mamy dobre odegranie piłki podeszwą i Szymon Rutnowski takim strzałem otwiera wynik tego spotkania. Greenwood K S Gniezno prowadzi jeden do zera. Przyjezdni mieli szansę podwyższyć prowadzenie. Tutaj mamy bardzo niepewną interwencję zawodnika Dragon Bojado, ale Mariusz Sawicki w tej sytuacji trafił tylko w słupek. Odpowiedź nadeszła w jedenastej minucie. Gospodarze przeprowadzają tym razem spokojny atak pozycyjny.
Jest zagranie po linii. Tutaj zawodnicy drużyny gości sygnalizowali zagranie ręką, ale gwizdek sędziego milczał. Strzelenie piłki w pole karne, a tam w taki fantastyczny sposób Łukasz Kwaśnik doprowadza do wyrównania. W jedenastej minucie mamy jeden do jednego. Remisem zakończyła się pierwsza część tego spotkania. Tutaj już druga połowa. Marcin Gresser wychodzi sam na sam, trafia w bramkarza, ale dobitka była już skuteczna i Greenwood K S Gniezno ponownie na prowadzeniu. Początek drugiej połowy zwiastował niesamowite emocje. Na odpowiedź nie musieliśmy długo czekać. W dwudziestej czwartej minucie futsalówkę z rzutu rożnego otrzymuje Przemysław Iwański i wstrzeliwuje w pole karne, a piłka w krótki róg bramkarza po rykoszecie wpada do siatki i na tablicy wyników ponownie mamy remis. A to już trzydziesta trzecia minuta i rzut wolny z linii pola karnego dla Dragon Bojano. Mamy kombinacyjne rozegranie, odegranie, piłka odbija się jeszcze od zawodnika stojącego przy słupku, ale Karim Madani w taki sposób pakuje piłkę do siatki i gospodarze wychodzą na prowadzenie. Miejscowi szukali jeszcze kolejnej bramki. Tutaj mamy dobre rozegranie tego rzutu z autu. Świetny obrót, zagranie na lewą stronę, odegranie i kapitalna interwencja golkipera Greenwoodu. Do końca tego spotkania wynik już się nie zmienił. Mamy ostatnie sekundy tego spotkania, końcowa syrena i L Z S Dragon Bojano zdobywa bardzo ważne trzy punkty w kontekście walki o utrzymanie.
Wspaniałe spotkanie. Strzelców bramek, strzelcami bramek w drużynie K S.
Przenosimy się na południe, a konkretnie do Krakowa, gdzie miejscowy A Z S U E K Kraków podejmował na własnym parkiecie K S Sośnicę Gliwice. Spotkanie dużo lepiej rozpoczęli przyjezdni. Kontratak swojej drużyny rozpoczyna Tomasz Dura. Schodzi do środka i zagrywa na prawą stronę. Mamy wstrzelenie piłki w pole karne i ten sam zawodnik, który tę akcję rozpoczął, ją zakończył i mamy jeden do zera dla Sośnicy. Odpowiedź nadeszła w siódmej minucie. Tutaj zawodnik Sośnicy nie trafia w piłkę i mamy kontratak drużyny gospodarzy. Jakub Maczyński schodzi na prawą nogę i świetnym, precyzyjnym strzałem przy słupku umieszcza piłkę w siatce i doprowadza do wyrównania. W dziesiątej minucie było już dwa do jednego dla gospodarzy. Mamy zagranie piłki na prawą stronę. Na pozycji pokazuje się Marcin Czech, zagranie w jego kierunku, niepewna interwencja golkipera, Czech dobija piłkę lewą nogą i A Z S U E K Kraków wychodzi na prowadzenie. A to już trzynasta minuta, zagranie za to do Tomasza Dury, mocne uderzenie, mamy interwencję bramkarza, zamieszanie w polu karnym, a tam Marcin Kiełpiński zachowuje najwięcej zimnej krwi i doprowadza do wyrównania. W siedemnastej minucie zawodnicy z Sośnicy popełniają błąd w wyprowadzeniu piłki. Mamy zagranie do Marcina Czecha, który takim strzałem zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu i wyprowadza A Z S U E K na prowadzenie. Wynikiem trzy do dwóch zakończyła się pierwsza część tego spotkania, a to już druga połowa. Zagranie z autu do Mikołaja Pysia, a ten w kapitalny sposób się odwrócił i podwyższa prowadzenie gospodarzy. Bramka na cztery do dwóch padła w dwudziestej pierwszej minucie, a to zaledwie dwudziesta druga minuta. Paweł Hady przejmuje piłkę, zagrywa do kolegi z zespołu, odegranie i A Z S U E K Kraków prowadzi już trzema bramkami. W dwudziestej szóstej minucie Gliwiczanie kapitalnie rozegrali rzut z autu. Kiełpiński przepuszcza piłkę między nogami i wchodzi w środek pola karnego, otrzymuje piłkę i niweluje przewagę gospodarzy.
Jednak zaledwie dwie minuty później akademicy z Krakowa zdobyli kolejną bramkę. Futsalówkę przyjmuje Mikołaj Pyś i rozpoczyna kontratak swojej drużyny, zagrywa w kierunku Marcina Czecha, ten przyjmuje i lewą nogą trafia w poprzeczkę, ale dobitka głową jest już skuteczna i na tablicy wyników mamy sześć do trzech. Praktycznie każda akcja gospodarzy kończyła się bramką. Tutaj mamy zagranie do Jakuba Ptaka. Ten oddaje strzał na bramkę, interwencja golkipera, ale Mikołaj Pyś wiedział, gdzie się znaleźć i podwyższa prowadzenie swojej drużyny. Goście chcieli zniwelować stratę i wycofali bramkarza, jednak Kamil Musiał źle zagrywa, piłkę przyjmuje Mikołaj Pyś i kompletuje hat-tricka, zdobywając ósmą bramkę dla A Z S-u U E K Kraków. A to już trzydziesta piąta minuta, przy piłce Jakub Ptak świetnie zasłania piłkę i zakłada przysłowiową siatkę swojemu rywalowi, schodzi do środka i takim oto strzałem ustala wynik spotkania na dziewięć do trzech. A Z S U E K dzięki temu zwycięstwu awansuje z dziewiątej pozycji na pozycję numer siedem w tabeli i oddala się od strefy spadkowej. Sośnica natomiast traci już pięć punktów do wicelidera, czyli A Z S-u Uś Katowice.
Jak większość osób jest w stanie to zauważyć, no to nie jest jakiś tam przypadkowy wynik, bo już powiedzmy sobie szczerze, że, że to już jest któryś kolejny mecz wygrany i no dlatego mamy coraz większy apetyt. No, na pewno nie chcemy zwalniać i mam nadzieję, że, że taka passa się utrzyma też na całą drugą rundę.
Nie dostosowaliśmy się poziomem piłkarskim dzisiaj i, i fizycznym do, do zespołu z Krakowa. Serdecznie im gratuluję, bo e, miejsce, które mają i punkty, ile mają, to nie, nie do końca odzwierciedla to, e, jak grają w piłkę, bo grają bardzo dobrze.
W Kobierzycach G S F Gliwice walcząca o utrzymanie podejmował na własnym parkiecie wicelidera A Z S Uś Katowice. Pierwsza akcja przy piłce zawodnicy Uniwersytetu Śląskiego. Wachuła zagrywa na prawą stronę. Jakub Jochymek przedarł się, ale niestety trafił tylko w słupek. W odpowiedzi drużyna gospodarzy, strzał Mikoli Morozowa jest zablokowany, ale ten dochodzi jeszcze do sytuacji strzeleckiej, ale dobra interwencja między słupkami Maksyma Kisielowa. Jeszcze jedna sytuacja, tym razem strzał po rzucie z autu i kolejna dobra interwencja golkipera A Z S-u. Zawodnicy G S F-u szukali pierwszej bramki w tym spotkaniu. Tutaj zagranie do Janusza Fabijaniaka, strzał na bramkę, ale jego uderzenie ląduje na słupku. Mamy osiemnastą minutę, rzut rożny dla Akademików z Katowic, podanie do Adama Janczyka, który w świetny sposób przyjął piłkę i precyzyjnym strzałem umieścił piłkę w siatce. A to już druga połowa, a konkretnie dwudziesta trzecia minuta tego spotkania. Zagranie na lewą stronę do Rafała Ożuga, który wyszedł sam na sam z golkiperem A Z S-u i doprowadził do wyrównania. A to już trzydziesta trzecia minuta tego spotkania. Uderzenie z rzutu wolnego jednak jest obronione przez golkipera gospodarzy. Odbiór piłki. Roman Wachuła zagrywa do Daniela Wojtyny. Dobra interwencja bramkarza, ale wobec dobitki Jakuba Jochymka bramkarz G S F-u był już bezradny i Akademicy z Katowic ponownie na prowadzeniu. A to już ostatnie sekundy tego spotkania. Gospodarze mieli jeszcze szansę, żeby wyrównać, ale dobra interwencja bramkarza A Z S-u Katowice i to goście wywożą trzy punkty z Kobierzyc.
Chciałbym podziękować zespołu za dzisiejsze spotkanie. Zagraliśmy bardzo dobry mecz dzisiaj. Zabrakło gdzieś tam skuteczności i koncentracji przy tych dwóch bramkach, które straciliśmy.
Cieszymy się naprawdę, no, mecz też nie był w naszym wykonaniu jakimś super.
No ale takie mecze też się gra i cieszą trzy punkty.
Przenosimy się do Siemianowic, gdzie miejscowi F C Silesia Box Siemianowice Śląskie podejmowali na własnym parkiecie Unię Tarnów. Spotkanie od początku przebiegało na bardzo wysokiej intensywności. Tutaj mamy błąd w wyprowadzeniu piłki, zagranie i jest jeden do zera. Unia Tarnów obejmuje prowadzenie, a strzelcem bramki Dawid Sojda. Gospodarze szukali bramki wyrównującej, tutaj zagranie na prawą stronę, wstrzelenie piłki w kierunku Maxa Krawetsa, ale dobra interwencja golkipera drużyny gości, ale wyrównanie przyszło już na początku drugiej połowy, kiedy to takim strzałem popisał się Wojciech Kozłowski i doprowadził do remisu. W dwudziestej trzeciej minucie gospodarze kombinacyjnie rozegrali rzut wolny. Zagranie do Damiana Wojtasa, Damian Wojtas do Kamila Kmiecika, a ten w taki oto sposób wyprowadza swoją drużynę na prowadzenie. F C Silesia Box prowadzi dwa do jednego. W trzydziestej drugiej minucie piłkę na środku boiska przyjął Marcin Cuber i w taki oto sposób po przeprowadzeniu indywidualnej akcji podwyższa prowadzenie i gospodarze prowadzą już dwoma bramkami. Przyjezdni wycofali bramkarza i ruszyli do odrabiania strat. Tutaj mamy zagranie do Dominika Wardzały, który zaskakuje golkipera drużyny gospodarzy i w trzydziestej czwartej minucie zdobywa bramkę kontaktową. Minutę później przyjezdni bardzo szybko wymieniają futsalówkę, zagranie w pole karne i Dominik Wardzała po raz drugi w tym meczu trafia do siatki i doprowadza do wyrównania na tablicy wyników trzy do trzech. Goście mieli jeszcze szansę, aby wyjść na prowadzenie. Tutaj mamy szybki kontratak, wyjście sam na sam, dobra interwencja Patryka Puzio, dobitka głową, ale tym razem golkipera Siemianowic wyręczył Kamil Kmiecik. W ostatnich sekundach tego meczu mieliśmy jeszcze rzut rożny dla gospodarzy, ale nic z tego więcej nie wyszło. Końcowa syrena i F C Silesia Box Siemianowice Śląskie remisują na własnym parkiecie trzy do trzech z Unią Tarnów. G K S Futsal Tychy podejmował na własnym parkiecie Hejro Rzeszów, a ja oddaję głos Mariuszowi Niemczewskiemu i Jarosławowi Zabraniakowi.
Kibiców zgromadzonych dzisiaj w hali przy Piłsudskiego.
Temu w Siemianowicach. Tam zdobyli dziesięć bramek.
Uwaga, Widuch, ależ to zrobił! Fenomenalnie, kapitalne uderzenie, ależ wystawił mu piłę. Instynktownie interweniował. Pasierbek uderza, pięknie to zrobił i dwa do zera! Świetnie strzał po ziemi, zasłonięty. Kontra Sobecko. Ach, wyczuł, wyczuł intencję Nowaka Sobecko, poszedł w dobrą stronę. No i to będzie Dmitriejowi. Ten obija naszych defensorów, ruszamy z kontrą, Pasierbek ma miejsce, ależ to wsadził! Dawid Pasierbek zrobił to, co do niego należy, ależ bomba! I co? Wstrzymał to troszeczkę, uderza! I trafia Barteczka! Przez całą, przez całe boisko, ależ to zrobił, pozdrawia teraz swoją ukochaną, wskazuje na serduszko w stronę naszych kamer, wyczekał sytuację, no wszyscy mieli już chyba.
W Bochni lider B S F A B J Bochnia podejmował drużynę ze środka tabeli, czyli G K S Ekom Inwex Remedies Nowiny. Mamy czwartą minutę tego spotkania. Zawodnicy B S F A B J Bochnia w ataku pozycyjnym. Zagranie na lewą stronę przy piłce Melito Tijerino. Tijerino zagrywa po linii, wstrzelenie piłki w pole karne i Konrad Łękawa w taki oto sposób otwiera wynik tego spotkania. B S F A B J Bochnia prowadzi jeden do zera. Cztery minuty później mamy stratę piłki w środkowej części boiska. Zagranie na lewą stronę i Adam Wędzony nie miał problemu w tej sytuacji, aby trafić do siatki i podwyższa prowadzenie drużyny gospodarzy na dwa do zera. W jedenastej minucie mamy rzut wolny. Zagranie do Piotra Matrasa, ten strzela na bramkę, piłka jeszcze odbita, wpada do siatki i na tablicy wyników już mamy trzy do zera. Minutę później goście w ataku, ale mamy przyjęcie piłki, do futsalówki dopada Minor Cabalczeta. Cały czas Cabalczeta schodzi na prawą nogę i takim potężnym uderzeniem nie daje szans golkiperowi drużyny rywali i Bochnia prowadzi już czterema bramkami. W trzynastej minucie gospodarze przeprowadzają szybki atak. Ładna, składna akcja, dobra interwencja bramkarza, ale dobitka Jana Borkowicza ląduje w siatce. Podopieczni Klaudiusza Hirsza się nie zatrzymują. Cały czas pierwsza połowa. Warto też dodać, że zawodnicy drużyny gości grali bez zmian, także na pewno ten mecz był dla nich bardzo trudny. Zawodnicy z Bochni cały czas w ataku. Wstrzelenie piłki w pole karne, ale dobra interwencja obrońcy, ale jeszcze Adam Wędzony wyprzedza swojego rywala, dopada do piłki i strzela kolejną bramkę dla drużyny gospodarzy. W siedemnastej minucie Minor Cabalczeta przejmuje piłkę przed polem karnym, schodzi na prawą nogę i takim oto strzałem zdobywa siódmą bramkę dla drużyny z Bochni. A to już druga połowa i dwudziesta pierwsza minuta tego spotkania. Dawid Kolanowski przyjmuje piłkę w obrębie pola karnego drużyny rywali i taki oto sposób wstrzeliwuje piłkę w pole karne, a Filip Szmajdel niefortunnie pakuje piłkę do własnej bramki. W ataku cały czas gospodarze, mamy dwudziestą czwartą minutę, uderzenie na bramkę i dobra interwencja golkipera z Nowin, ale jeszcze jest przyjęcie, zagranie na prawą stronę, wstrzelenie piłki w pole karne i Minor Cabalczeta kompletuje hat-tricka w tym spotkaniu. Mamy dwudziestą piątą minutę, futsalówkę przejmuje Paweł Markowicz i wychodzi z indywidualną akcją. Cały czas Paweł Markowicz strzela na bramkę i G K S Ekom Inwex Remedies Nowiny zdobywa swoją pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Kolejna akcja, tym razem w ataku gospodarzy, którzy nie pozostali dłużni swoim rywalom. Zagranie na prawą stronę, a tam takim uderzeniem z pierwszej piłki Jakub Maślak zdobywa bramkę numer dziesięć dla swojej drużyny.
Miejscowi kontynuowali strzelecką kanonadę. Przy piłce Piotr Matras. Matras zagrywa do Wędzonego. Wędzony oddaje piłkę Matrasowi, ten chciał jeszcze podać, ale piłka niefortunnie odbita od zawodnika drużyny gości wpada do siatki i Kacper Borowiecki zdobywa bramkę samobójczą. Na tablicy wyników jedenaście do jednego. Przy piłce Arkadiusz Budzyn, mamy trzydziestą drugą minutę tego spotkania. Budzyn zagrywa do Minora Cabalczety. Cabalczeta zabawił się jeszcze ze swoimi rywalami i zdobywa swoją czwartą bramkę w tym spotkaniu. Festiwal strzelecki zakończył się w trzydziestej dziewiątej minucie. Mamy tutaj odbiór piłki, zagranie do Dawida Kolanowskiego, który w dosyć szczęśliwy sposób umieszcza piłkę w siatce i ustala wynik spotkania na trzynaście do jednego. B S F A B J Bochnia nie dała najmniejszych szans ekipie z Nowin i kończy pierwszą rundę z kompletem zwycięstw.
Trener powtarzał nam, że mamy być cały czas skoncentrowani, mamy cały czas strzelać bramki, bo po to trenujemy w tygodniu, po to trenujemy, po to się staramy z całych sił, żeby awansować do Ekstraklasy, żeby takie mecze wygrywać, wygrywać jak najwięcej.
W tym futsalu już od paru lat jesteśmy, nasza drużyna, więc tutaj nie mogliśmy, że tak powiem, poddać się bez walki. Chłopaki dali całe serce, no niestety taka kadrowa jest sprawa, że jest nas pięciu, no i tyle, ale postaraliśmy się zagrać jak najlepszy futsal, pomimo tego, że było bardzo ciężko.
Sprawdźmy jeszcze, jak prezentował się komplet wyników w grupie północnej oraz tabela. Widzew Łódź Futsal kończy pierwszą rundę z kompletem zwycięstw. Przed Bojano i Podkową jeszcze bardzo ważny mecz w kontekście walki o utrzymanie. Czas jeszcze na podsumowanie wyników z grupy południowej oraz tabela. Tutaj również zawodnicy z Bochni z kompletem zwycięstw w pierwszej rundzie. Dla zawodników z G S F-u pojedynek z Silesia Box Siemianowice Śląskie również będzie bardzo ważny w kontekście utrzymania.